Witam wszystkie kryptoświry, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. No i mamy, słuchajcie, ponad milion T V L, Total Value Locked, w projekcie Carol, Carol Finance, projekt, który działa na sieci Base. E, działa ponad miesiąc czasu, ja jestem, zaraz Wam powiem dokładnie ile, dziewięć dni, tak więc od niedawna dorzuciłem tutaj troszeczkę, nie wrzuciłem tutaj jakichś wielkich pieniędzy. E, myślę nad tym, żeby jednak dorzucić, bo oczywiście kusi przede wszystkim kwestia samych, samego R O I dziennego, które w tej chwili u mnie wynosi trzy przecinek trzydzieści jeden procent. Oczywiście jest to projekt bardzo wysokiego ryzyka. Są to projekty, które dziś są, ale jutro może być ich nie być. Przede wszystkim dlatego, że właściciel projektu może zwyczajnie sobie te środki w jakiś tam sposób wyciągnąć albo zmintować odpowiednią ilość tokenów, które zwyczajnie spowodują to, że będzie mógł wyciągnąć płynność tymi tokenami, sprzedać je. Jak będzie, tego nie wiem. Słuchajcie, w dniu wczorajszym miało miejsce A M A na kanale Phil, CryptoPhil, który miał okazję rozmawiać z C E O, jednym z twórców, z jednym z twórców tego projektu. Podczas tego A M A, które odbyło się poprzez platformę Telegram, no myślę, że niechcący C E O projektu zdoksował się, pokazał swoją twarz, chciał udostępnić ekran komputera, no i przez przypadek przez chwilę było go widać. Niestety nagranie tego A M A jest w formie tylko voice message, tak, na, na Telegramie nie ma odtworzenia wideo, no ale mimo wszystko, słuchajcie, co by jakby nie patrzeć, są to, tak jak mówię, projekty wysokiego ryzyka, tak więc nie mamy tutaj jakby w żadnym przypadku możliwości ingerowania czy też wpływania na to, co się z tym projektem wydarzy. Ważne jest to, że projekt się rozwija. Myślę, że na tą chwilę, jeżeli chodzi o sieć Base, jest to najbardziej popularny DApp. Sam DApp jest zdecentralizowany, czyli wymaga to od nas bezpośrednio łączenia poprzez nasz portfel web trzy. W jaki sposób wchodzimy do projektu? Zwyczajnie kupując tokeny Carol, ale kupujemy je bezpośrednio przez platformę, nie możemy je kupić na zewnątrz, jak i też nie możemy ich sprzedać na zewnątrz. Kupujemy je bezpośrednio przez ten protokół za Ethereum, które mamy w sieci B S C, przepraszam, nie B S C, tylko Binance, nie, o Binance jeszcze lepiej, w sieci Base. Base obsługuje już również Binance, tak więc jeżeli macie tam środki, możecie sobie przesłać na portfel swój web trzy, nie używając przy tym żadnego mostu bridge, który jakby konwertował wam wasze Ethereum z innej sieci na, na Base. Tak więc tu akurat już jest to wszystko fajnie zrobione i nie ma potrzeby jakby kombinowania w tym temacie. W momencie, kiedy kupujemy te tokeny, kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to dajemy stake bond i tą samą odpowiednią ilość tokenów Carol, które kupiliśmy, musimy mieć również te zabezpieczone w Ethereum, czyli tak jak dodajemy do płynności w przypadku różnych deksów, farm, czyli pół na pół, dajemy buy and bond i blokujemy sobie te środki na trzydzieści dni, otrzymując dziennie stawkę bazową na tą chwilę już to jest dwa procent i bonus za płynność, która w tej chwili wynosi ponad milion dolarów, już mamy jeden przecinek jedenaście procent. Plus za każdy dzień holdowania naszych wypłat, czyli jeżeli nie sprzedajemy naszych tokenów, otrzymujemy zero przecinek zero pięć procent. W moim przypadku to już jest zero przecinek dwadzieścia procent, gdyż wcześniej wypłacałem. Wszystkie sprzedane bolty, które realizujemy w ramach tego protokołu, są automatycznie spalane, tak więc teoretycznie ten total supply powinien się obniżać, ale tak jak mówię, sam smart contract jest tak napisany, że ma, na razie nie ma jakby ograniczonej ilości tokenów, tak więc wszystko zależy od tego, jak tutaj ten projekt będzie się rozwijać i czy intencje tego właściciela są, tak jak mówiłem, na tyle e, uczciwe, aby prowadzić ten projekt w kolejnych miesiącach, ponieważ ma on olbrzymi potencjał. Jak widać, tokenomia tego projektu, tego tokenu, jak i też sama jakby idea ekosystemu jest zrobiona w ten sposób, że ta cena się fajnie utrzymuje. Ona nie rośnie mocno, bo cały czas mamy, jeżeli chodzi o cenę Carol, zero przecinek zero dwa i ta cena cały czas jakby idzie w tym kierunku. Wynika to też z faktu, że płynność w przypadku tego projektu jest już bardzo wysoka, tak więc nie ma tych mocnych fluktuacji cenowych. Oczywiście przyjdzie moment, gdzie duża część osób, które stake'uje w okres trzydziestodniowy, część z nich z pewnością będzie chciała sprzedać, część wprowadzi te środki na kolejny okres, no i tym samym jakby no to będzie uzależniać to, w jaki sposób będzie zachowywać się cena. Na tą chwilę ona fajnie się utrzymuje na tym poziomie około zero przecinek zero dwa, co powoduje to, że mamy tutaj w miarę stabilny projekt pod, pod kątem jakby naliczeń, tak? Tak więc jesteśmy w stanie przewidzieć przynajmniej na podstawie tej historii. Jak będzie dalej, tego nie wiem, nikt tego nie wie. Na tą chwilę myślę, że ten kamień milowy w postaci jednego miliona T V L został przekroczony, co powoduje to, że zwyczajnie w ten projekt może napłynąć jeszcze więcej środków. Ale tak jak mówię, czy ten projekt będzie istnieć za tydzień, za dwa dni, za trzy dni, nikt tego nie wie. Pamiętajmy o tym, że najważniejsze jest to, aby mieć świadomość tego, tak? Jeżeli wchodzicie w takie projekty, musicie być świadomi tego, że one jutro mogą już nie istnieć, mogą zwyczajnie nas brzydko mówiąc, wydymać. I może tak być też w tym przypadku. Jak będzie, zobaczymy. Oczywiście trzymam kciuki za projekt, trzymam to, aby się rozwijał, aby też wprowadzał kolejne elementy ekosystemu, które są zawarte w ich white paper i możecie sobie jakby bezpośrednio te wszystkie informacje przeczytać z ich właśnie Gitbooka, w którym to mamy informacje na temat tego, co wydarzy się, co ma się wydarzyć w tym projekcie, a czy się wydarzy, tego nie wiem. Oczywiście bierzcie też pod uwagę fakt, że to są projekty, które zwyczajnie, tak jak to w wielu przypadkach, jeżeli chodzi o ramy czasowe, roadmap, no nie do końca jakby mogą sprawdzać się w tym, co jest nam przekazywane. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Tak jak mówię, bardzo się cieszę, że przekroczony został ten próg jednego miliona. Widać, że cały czas ten T V L rośnie. Dochodzą kolejne środki bezpośrednio i myślę, że to może być taka, to mogła być taka linia oporu, która może gdzieś tam mocniej wywindować ten projekt. Trzymam kciuki, fajnie, że zarabiamy, oby jak najdłużej w tym projekcie. No i tyle, słuchajcie, trzymajcie się do następnego, cześć.